Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, trwamy w radości zmartwychwstania Pańskiego. Chciałem, abyśmy się zatrzymali nad tą tajemnicą Paschy Chrystusa, Jego przejścia ze śmierci do życia. Kościół żyje tajemnicą paschalną. Kościół żyje życiem Jezusa Chrystusa. I wszyscy jako uczniowie Chrystusa jesteśmy do tego zaproszeni, aby wejść w nowe życie, aby iść tą drogą, którą On nam wskazuje. W Ewangelii słyszymy słowa: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Dlaczego Galilea? Otóż jest to miejsce, w którym wszystko się zaczęło. To miejsce, gdzie Pan powołał swoich uczniów. Szymon usłyszał tam słowa: Szymonie, odtąd ludzi będziesz łowił. Szymon zostawił sieci i poszedł za Jezusem. Także jego brat Andrzej, synowie Zebedeusza. I później inni, wszyscy, których wybrał. Tam dorastali w wierze, tam stawali się świadkami niezwykłych wydarzeń. W Galilei słuchali Jego nauki, szli Jego śladami, przeżywali razem z Nim swoje codzienne życie, swoje doświadczenie nadejścia Królestwa Bożego, obietnicy mesjańskiej. Powrót do Galilei oznacza wrócić do początku, przypomnieć sobie sens powołania i drogi, do której zostali zaproszeni. Gdzie jest moja Galilea? To może być miejsce mojego chrztu, mój kościół parafialny. To może być dom rodzinny, mieszkanie dziadków. To może być moje osobiste spotkanie z Jezusem w czasie spowiedzi, na adoracji, w czasie pielgrzymki. To miejsce, gdzie Jezus mnie powołał, gdzie Jezus spojrzał na mnie z miłością i zaprosił mnie do udziału w swoim życiu. Powrót do Galilei oznacza wrócić do tego palącego punktu, gdzie odkryłem swoje powołanie, gdzie zostałem pochwycony Bożą miłością.
Galilea to moje osobiste miejsce. I Bóg zaprasza mnie, abym wrócił do początku mojej drogi, abym przypomniał sobie znaczenie i sens, abym wszedł jeszcze bardziej w tajemnicę Jezusa Chrystusa, zachwycił się tą przyjaźnią, do której mnie zaprosił, którą mnie obdarzył. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, mówi Pan. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi moimi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mego Ojca. A zatem wróćmy do źródła, do tego miejsca, gdzie Bóg mnie powołał. I trwajmy w tej radości paschalnej, dzielmy się radością doświadczenia ze zmartwychwstałym. Tak jak niewiasty, jak Maria Magdalena, Piotr i Jan, którzy pochylili się nad tajemnicą pustego grobu, a później odważnie w pełni mocy Ducha Świętego wyszli z wieczernika, aby głosić Jezusa ukrzyżowanego, który zmartwychwstał. W czasie Wielkanocy czytamy Dzieje Apostolskie. Stajemy się świadkami wiary apostołów, tych, którzy doświadczyli spotkania ze zmartwychwstałym. Jezus mówi: nie bójcie się, to ja jestem. Chciejmy wyjść Mu na spotkanie. Chciejmy doświadczyć Jego miłości, Jego bliskości, Jego dobroci, zwłaszcza w tych trudnych dniach, w których się znajdujemy, kiedy jesteśmy zamknięci w naszych domach, kiedy nasza wolność po części została ograniczona, kiedy boimy się o swoje własne bezpieczeństwo, o życie nasze, naszych bliskich, naszych krewnych, przyjaciół, znajomych. Zaprośmy Jezusa do tej codzienności. Zaprośmy Go do naszego życia i żyjmy pełnią życia, do której On nas zaprasza. Niech Jezus będzie razem z nami. Niech Jezus pomoże nam przezwyciężyć nasze lęki, nasze słabości, nasze wszelkie ograniczenia i niedomagania. Bo przecież Jezus to wszystko zwyciężył w sobie, bo Pascha Chrystusa to Jego przejście ze śmierci do życia, z pustego grobu do chwały zmartwychwstania. I do tego zmartwychwstania ja także jestem zaproszony i powołany przez Jezusa Chrystusa. Zaprośmy Go do naszego życia i żyjmy pełnią życia, którą On w pełni posiada i do której mnie zaprasza. Niech pokój Chrystusowy, który przynosi w darze zmartwychwstania, stanie się naszym udziałem, abyśmy nie bali się, abyśmy nie lękali się, Ale wiedzieli, że Bóg jest razem z nami, że Bóg pomoże nam to wszystko przezwyciężyć, że On nigdy nas nie zostawi, bo obiecał, że pozostanie z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Żyjmy tajemnicą paschalną, którą ogłasza Kościół. Surrexit Christus spes mea. Zmartwychwstał Chrystus, moja nadzieja. Błogosławionej Paschy dla każdego z was, moi kochani. Paschy, która trwa aż do niedzieli zesłania Ducha Świętego. Niech te 50 dni paschalnej radości będą moim osobistym, głębokim przeżyciem, moim osobistym, głębokim wejściem w relację z Jezusem Chrystusem. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie powstał. Szczęść Boże.